Witam drogich graczy, porozmawiajmy sobie o Titan Questie 2. W momencie, w którym oglądacie ten materiał, to najpewniej na 99% macie już dostęp do wczesnego dostępu do Titan Questa 2, który miałem okazję ograć przedpremierowo. Dlatego w dzisiejszym materiale trochę sobie o tej grze porozmawiamy, przekażę Wam moją opinię na temat tego, co zobaczyłem w tym wczesnym dostępie i zastanowimy się, czy w ogóle Titan Quest 2 ma rację bytu w dzisiejszym świecie hack and slashy. Zapraszam serdecznie. Warto tutaj na początku, żebym zaznaczył, że twórcy przekazali mi informację, że przejście zajmie mi około 20 godzin. Przejście dostępnego etapu kampanii zajęło mi tak naprawdę niecałe 10 godzin jedną postacią. W trakcie tego jednego podejścia sprawdziłem całą mapę, przynajmniej tak mi się wydaje, że zobaczyłem też większość, co ta gra ma na ten moment do zaoferowania, więc wcale nie jest też tego aż tak dużo. Mamy więc tutaj 9 głównych questów, 6 walk z bossami oraz 4 dostępne masterki. Posprawdzałem sobie, co mogłem, sprawdziłem sobie też drugą postać, sprawdziłem sobie inne masterki, trochę się w tej grze pobawiłem rzeczywiście i mam kilka wniosków. Niestety nie są to wnioski w większości pozytywne. Zaczniemy sobie właśnie od tego aspektu negatywnego, ale chcę tutaj zaznaczyć i podkreślić już na samym początku jedną rzecz. Jest sporo rzeczy w tej grze do poprawy. Jest to wczesny dostęp. Mam nadzieję, że twórcy rzeczywiście będą wprowadzali dodatkowe rzeczy, dodatkowy content i będą się słuchali opinii graczy. Jeżeli tak, to ta gra ma naprawdę spory potencjał, żeby być kolejnym singlowym, ciekawym action RPG-iem. Jeżeli twórcy zostaną przy swoich założeniach, jeżeli twórcy nie będą tej gry w jakiś sensowny sposób rzeczywiście do czasu finalnej premiery rozwijać, to rzeczywiście może być ciężko. Na ten moment jest wiele rzeczy, na które zwróciłem uwagę, które mi nie pasują, ale mimo wszystko i tak gdzieś tam sporo fanu z tej gry wyciągnąłem. Także po kolei. Na pewno jednym z najważniejszych aspektów tego typu gier są oczywiście przedmioty, itemizacja. I tutaj jest to chyba najmocniejszy, największy minus drugiego Titan Questa, czyli te przedmioty. Przede wszystkim miałem wrażenie, że nie są to przedmioty definiujące w jakikolwiek styl grania mojej postaci. Oczywiście wiem, że jest to tylko początek gry. Udało mi się tam wbić tak naprawdę 22 poziom, więc jest to zaledwie początek, no ale nie zmienia to faktu, że rzeczywiście podczas przeglądania przedmiotów, podczas porównywania ich zwracało się uwagę tylko na takie najprostsze statystyki. Cały ten problem pogłębia fakt, że w tej grze na ten moment nie ma żadnego systemu craftingu, więc jeżeli jakiś przedmiot może mieć ciekawą statystykę, być może część tego przedmiotu jest fajna, przydałaby nam się w naszym buildzie, to my nic z tym nie możemy zrobić. Po prostu możemy go co najwyżej sprzedać albo zostawić na ziemi. Mam nadzieję, że wraz z rozwojem gry, mam nadzieję, że w dalszym etapie gry będzie to jednak wyglądało trochę inaczej, że same te przedmioty przynajmniej będą jakkolwiek definiowały to, w jaki sposób my chcemy grać, bo nawet przedmioty legendarne, które udało mi się zdobyć, też były po prostu Lepszymi przedmiotami tylko ze względu na to, że były napakowane różnymi statystykami. One nie otwierały nam żadnej nowej ścieżki, nie pozwalały na rozwój naszego buildu, po prostu były tak dopchane statystykami, że były lepsze od wszystkiego, co mogliśmy zebrać po drodze. W tej sprawie bardzo bolał mnie też brak filtru lootu, co jest oczywiście zrozumiałe, jeżeli to jest wczesny dostęp, ale czasem w tej grze trafiamy na skrzynki. Nie są one w żaden sposób oznaczone, to może być po prostu losowa skrzynka, która wyrzuca mnóstwo przedmiotów i przeglądanie tego wszystkiego jest naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjemne. Oczywiście jest to kwestia, mam nadzieję, dla twórców istotna i wiedzą o tym, że ten filtr lootu by się w takiej grze przydał i mam nadzieję, że on się pojawi, ale na ten moment go niestety w tej grze nie ma. Więc tak jak widzicie, z itemizacją jest pewien problem. Mam rzeczywiście wrażenie, że to rozwiązałby jakikolwiek system upgrade'ów, craftingu, czegokolwiek i sprawiłby, że te przedmioty, które w większości są nam nieprzydatne, niepotrzebne, zyskałyby jeszcze trochę na znaczeniu. Wszystko by to wtedy nieco barwniej wyglądało i gracz mógłby być trochę bardziej w ten system zaangażowany. Zobaczymy, czy to się pojawi. Na ten moment informacji takiej nie uzyskałem. Bardzo duży problem miałem też z samym projektem przeciwników i być może zabrzmi to dziwnie, ale kto z Was grał w Titan Questa 1, ten raczej kojarzy, że nawet na samym początku gry tych przeciwników może nawet nie było sporo, tylko oni byli faktycznie postaciami, które pasowały do tego settingu. Były centaury, byli satyrzy, były menady, coś tam się rzeczywiście nawet na początku samej gry pojawiało, a tutaj w Titan Questie dwójce mamy do czynienia przede wszystkim z krabami, ze szkieletami, z krukami, z wilkami, z dzikami, z bandytami. Strasznie jest dużo takiej zwyczajności w tych przeciwnikach. Oni są bardzo zwykli, tak jakby generyczni. To mi trochę psuło ten setting, bo jeżeli chodzi o sam projekt lokacji, o wykorzystanie tego świata, oczywiście o fabułę, o muzykę, to wszystko naprawdę spinało się w jedną sensowną, spójną całość, ale ci przeciwnicy jakoś tak psuli mi cały ten odbiór tego. Mam nadzieję, że w późniejszych etapach gry rzeczywiście ci przeciwnicy będą ciekawsi, ale problemem tych przeciwników jest to, że oni są bardzo wszyscy do siebie podobni. Naprawdę nie miałem takiego poczucia, że walczę z kimś innym w wielu momentach. Oczywiście zdarzają się przeciwnicy, którzy mają jakieś ładowane ataki, na które trzeba uważać, albo jakiś przeciwnik, który jest po prostu większy, rzuca jakieś zaklęcie i tak dalej, ale w większości, czy to był szkielet, czy to był dzik, czy to był właśnie kruk, czy to był krab, no to wszystko tak naprawdę różniło się tylko wyglądem i nie miałem takiego poczucia, że walczę z jakąś inną grupą przeciwników. Jeżeli zaś chodzi o samą walkę, to nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać. Oczywiście nie jest to poziom Path of Exile 2, do którego być może wielu z Was jest przyzwyczajonych. Nie ma co tutaj liczyć nawet na takich bossów. Też, o, w sumie to jest bardzo dobrze, że sobie o tym przypomniałem, bo jeszcze miałem powiedzieć o bossach. Design bossów też jest bardzo właśnie taki generyczny, taki zwyczajny. Nie ma tutaj takiej epickości w tych walkach z bossami, takiej dynamiki, takiego uderzenia albo faktycznie jakichś mechanik ciekawych. To są po prostu więksi przeciwnicy, którzy mają jakieś ataki obszarowe, mają być może więcej życia, oczywiście też inaczej wyglądają, ale nic, co by zapadało w pamięć. Też zobaczymy, czy to się w dalszej części gry rozwinie. Ale wracając sobie właśnie do tego feelingu walki, to jest całkiem tutaj pod tym względem ok.
Udźwiękowienie jest sensowne, animacje są całkiem niezłe, ten impact hit też jest ok. To wszystko można jeszcze podkręcić. Moim zdaniem brakuje tego takiego wizualnej uczty, mięsa. Ta walka nie jest wcale taka mięsista, nawet Diablo o wiele lepiej sobie pod tym względem radzi, ale to też nie jest coś, przez co nie chciałoby nam się walczyć. Większym problemem była na przykład responsywność mojej postaci. Czasem mam wrażenie, że nasza postać stoi w miejscu, mimo tego, że my klikamy na jakieś zaklęcie, to jeżeli to jest zaklęcie, które musi stargetować daną jednostkę, a my nawet nie trafimy o milimetr, to to się nie przyklei do tego przeciwnika, tylko nasza postać będzie stała i nic nie będzie robiła, nie wykona tego zaklęcia, więc tutaj takie drobne quality of life, które by, nie wiem, sprawiło, że nie musimy być aż tak precyzyjni, albo że nasze pociski, nie wiem, rzeczywiście trafiają w przeciwników, którzy są przed nami, bo czasem były takie sytuacje, że rzucam jakąś właśnie kulą ognia, ona leci za pierwszego przeciwnika i dopiero się gdzieś tam rozwala z tyłu, a czasem było tak, że właśnie trafia w tego pierwszego przeciwnika i rozwala się na nim. Więc to są takie rzeczy, które są do poprawki, to są techniczne błędy raczej i wydaje mi się, że jeżeli one zostaną poprawione, jeżeli te animacje może jeszcze będą lepsze, może troszeczkę udźwiękowienie w niektórych momentach, to ta walka będzie jeszcze przyjemniejsza, ale to na pewno też nie będzie poziom właśnie tak jak wspomniałem, czy to Diablo 4 nawet, czy Path of Exile 2, to jednak będzie bliżej tej starej szkoły typu Grim Dawn, czy właśnie pierwszy Titan Quest. Ale to, co muszę pochwalić i co już częściowo pochwaliłem, to właśnie design tego świata, design lokacji. Jest to jednocześnie duży plus, ale też jednocześnie duży minus, bo jak wiecie lub też nie wiecie, w Titan Questie dwójce też lokacje są ręcznie tworzone, czyli one nie będą proceduralnie generowane, tylko one zawsze będą takie same. Oczywiście jest to problem, kiedy chcemy powtarzać grę, kiedy chcemy sobie zagrać ponownie, to rzeczywiście możemy odnieść wrażenie, że to nam się bardzo szybko znudzi i najpewniej tak będzie. Titan Quest pierwszy ma jak najbardziej z tym problem, ale jednocześnie gra sporo na tym zyskuje, bo przez to, że ten świat jest naprawdę bogaty, jest duży, jest sensownie zapełniony, ja naprawdę miałem tutaj jakiegoś questa głównego do wykonania, ale zwiedziłem sobie kawał, naprawdę duży kawał mapy gdzieś po całkiem po drugiej stronie, porobiłem tam questy poboczne, trochę się wzmocniłem, miałem takie poczucie, że jak poszedłem sobie właśnie na tego questa głównego, to byłem na niego przygotowany, byłem silniejszy od bossów czy przeciwników, których spotkałem gdzieś tam później po drodze i gra mi to umożliwiała. Gra po prostu miała otwartą lokację, w której było dużo rzeczy do zrobienia, było dużo rzeczy do sprawdzenia, było dużo zadań do wykonania, więc to jak najbardziej na plus, bo widać, że to jest ręcznie robione. Widać, że to po prostu nie jest losowe, tylko są przemyślane te lokacje, są przemyślane ustawienia zadań pobocznych, są przemyślane ustawienia bossów, więc tutaj jest pod tym względem bardzo dobrze. No ale jednocześnie, tak jak wspomniałem, przy kolejnych podejściach, przy próbie przechodzenia gry, nie wiem, na wyższym poziomie trudności, sprawi to, że będzie to wszystko nieco bardziej nużące niż przy takim typowym hack and slash. Jestem też naprawdę zadowolony z tego, jak wygląda rozwój umiejętności, jak w ogóle wyglądają te umiejętności, na jak wiele różnych kombinacji pozwalają nam po prostu.
Na to, jak bardzo gra jest otwarta na to, żeby te skille też móc pozmieniać. Jest tutaj taki system, w którym my po prostu sobie te nasze umiejętności levelujemy i dzięki temu, że wrzucamy je na wyższy poziom, to otwiera nam się takie okienko na dodatkowe upgrade'y. Te upgrade'y mogą być po prostu dodatkowymi obrażeniami, ale mogą też zmieniać sposób działania danego skilla. Nie jest tego jakoś bardzo dużo, nie jest to drzewko z PoE, nie trzeba się tutaj zastanawiać, kalkulować wszystkiego i tak dalej, ale rzeczywiście warto się temu przyjrzeć. Fajnie gra wynagradza, przynajmniej tak mi się zdawało, że to rzeczywiście wszystko miało sens, łącząc też oczywiście dwie różne masterki ze sobą, bo kto grał w oryginalnego Titan Questa, ten będzie kojarzył, że tutaj to jest właśnie ten system, w którym wybieramy sobie najpierw pierwszą masterkę, potem drugą i te skille między sobą gdzieś możemy łączyć, kombinować razem z umiejętnościami pasywnymi i tworzyć jakieś tam swoje unikalne buildy. Wydaje mi się, że jest to system przemyślany, system bardzo otwarty, zastanawiam mnie tylko, jak dużo tych zaklęć, jak dużo tych masterek po prostu w grze będzie, bo na ten moment we wczesnym dostępie są tylko 4 masterki, więc oczywiście ta liczba kombinacji jest dość mocno ograniczona. Tych zaklęć też nie ma jakoś bardzo dużo, więc jedyne, na co liczę, to to, że będzie tego więcej. I jednocześnie, jeżeli sprawimy, że ta itemizacja, że te przedmioty będą miały wpływ na nasz build jakiś taki bardziej sensowny, rzeczywisty, namacalny, to wtedy to wszystko fajnie nam się zepnie. Na razie jest po prostu ok, ma to jakiś potencjał, ale wymaga dalszego rozwoju. Z rzeczy, które wpadły mi w oko i które są warte uwagi, to na pewno kwestia trudności, level scalingu, bo my to możemy sobie sami ręcznie podnieść. Jeżeli, tak jak powiedziałem wcześniej, pozwiedzamy jakiś kawałek świata, zanim pójdziemy robić questa głównego, to możemy sobie naszą postać troszeczkę przelewelować i później pójdziemy na bossa z głównego questa i możemy być od niego znacznie silniejsi. Jest to w tej grze możliwe jak najbardziej, ale mamy też właśnie opcję podnoszenia sobie trudności za tam dodatkową opłatą, żeby gra stawała się trudniejsza. Twórcy mocno się też skupili na statystykach, nie wiem nawet czy nie za bardzo, bo tych statystyk, zwłaszcza defensywnych, jest sporo i ich działaniu trzeba się lepiej przyjrzeć na samym początku, żeby zrozumieć, na co zwracać uwagę właśnie w tych naszych przedmiotach, które, tak jak wspomniałem wcześniej, opierają się na statystykach przede wszystkim. Dla mnie to był akurat plus, bo ja lubię, jak jest coś bardziej skomplikowanego, nad czym trzeba trochę przysiąść, ale uważam, że nie jest to super wyjaśnione. Niektóre rzeczy wymagają lepszych tooltipów. W momencie, w którym zmieniamy na przykład przedmiot, to lepszy powinien być podgląd tego, co nam się faktycznie w statystykach zmienia. Tutaj to też są takie kwestie do poprawy po prostu, tak? Czyli uroki wczesnego dostępu. W finalnej wersji gry jest to jak najbardziej chwila, moment i to powinno być załatwione. Na plus warto też zaznaczyć, że gra na premierę we wczesnym dostępie będzie naprawdę tania, bo z 20% zniżką na Steamie będzie kosztowała, jeżeli dobre dostałem informacje, 24 dolary, więc jest to całkiem sensowna cena, powinno być poniżej 100 zł w Polsce. Na premierę będzie to 50 dolarów, więc już trochę więcej, a jeżeli chodzi o samą datę premiery, to ma to być koniec przyszłego roku, jeżeli chodzi o datę premiery oczywiście pełnej wersji gry. Ale tak zbierając to wszystko do kupy, żeby was tym wszystkim nie zanudzić, bo wy też jak najbardziej możecie sobie sprawdzić, jeżeli będziecie chętni, wczesny dostęp Titan Questa 2.
To zastanawiam się tylko nad jedną rzeczą. Jaki jest pomysł na tę grę? Bo jeżeli chodzi o endgame, to nie wiemy na razie nic, wiemy tylko takie ogólne informacje, że jakieś tam mają być właśnie systemy i mechaniki, które sprawią, że będzie nam się chciało grać jeszcze po przejściu kampanii. Zobaczymy, co tutaj faktycznie twórcy wymyślą. Bo jeżeli sobie powrócimy trochę myślami do pierwszego Titan Questa, nawet do Grim Dawna, który jest właśnie tym spadkobiercą Titan Questa, to raczej wiemy, że w dzisiejszych czasach są to gry, które nie trafiają do wszystkich fanów hack and slashy typu PoE, Diablo, Last Epoch. Przede wszystkim drugi Titan Quest nie oferuje niczego ciekawszego niż gry, które są już dostępne na rynku. Nawet więcej, uważam, że wiele rzeczy robi po prostu trochę gorzej, zwłaszcza tą itemizację. Jeżeli chodzi o gdzieś tam fabułę czy właśnie projekt lokacji, to jest jak najbardziej ok, ale to jest kwestia jednego przejścia, dwóch może przejść różnymi klasami postaci, kiedy nam się to faktycznie może już nieco bardziej znudzić, a gracze hack and slashy lubią jednak te produkcje, które są bardzo mocno regrywalne, lubią, kiedy mogą sobie co 3-4 miesiące wrócić do jakiejś produkcji, sprawdzić nowy build, sprawdzić nowy content. Tutaj, jak wiemy, tego nie będzie, to będzie skończona, finalna gra, kiedy ukaże się już w wersji 1.0, no to ma być gotowa w całości, nie będzie miała sezonów, nie będzie miała jakichś takich większych update'ów dodających nowe mechaniki, więc nie będzie po prostu dalej wspierana i wydaje mi się, że to jest bardzo ciężkie w dzisiejszych czasach, żeby przekonać graczy do tego typu produkcji. Oczywiście są gry, którym się to udało, tak jak wspomniałem właśnie o Grim Dawnie, który gdzieś tam jakąś grupkę fanów zebrał, ale ma właśnie te problemy, o których wspomniałem. Ci, którzy liczą na regrywalność, to raczej się za to nie bardzo zabierają. I Titan Quest 2 wydaje mi się, że będzie miał podobny problem. Przed twórcami bardzo dużo pracy, moim zdaniem bardzo dużo pracy, żeby sprawić, żeby ta gra była przede wszystkim dobra i porządna, żeby te wszystkie systemy, mechaniki, które są ważne w hack and slashu, dopracować. Musimy dopracować itemizację, musimy dopracować różnorodność przeciwników, musimy dopracować walki z bossami, żeby były trochę ciekawsze, musimy trochę rozwinąć jeszcze te masterki, dodać jakieś nowe. To wszystko w tego typu grze jest istotne. Jeżeli będzie na poziomie mniejszym niż poprawny, no to rzeczywiście wydaje mi się, że wielu ludzi od Titan Questa 2 może się odbić, ale jednocześnie warto też zaznaczyć, że w tej grze da się dobrze bawić. Ja się podczas tych kilkunastu godzin rzeczywiście dobrze bawiłem. Mogłem sobie trochę z buildami pokombinować, mogłem sobie pozwiedzać ten świat, który był rzeczywiście ręcznie przygotowany i to czuć, że twórcy włożyli w to trochę pracy, żeby ten świat miał ręce i nogi i tam były rzeczy postawione z myślą o tym, żeby gracz faktycznie cały czas się na coś natknął, na jakieś zadanie, na jakiegoś bossa, na jakąś skrzyneczkę z przedmiotami, na jakiegoś dungeona, więc to jak najbardziej na plus. Zobaczymy, jak twórcy będą dalej Titan Questa 2 rozwijać. Ciekaw oczywiście jestem waszej opinii. Jeżeli macie jakieś pytania, to standardowo możecie zadać je w komentarzach. Postaram się na niektóre odpowiedzieć. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.